Siemano widzowie, dzisiaj słowem wstępu w sumie o zielonych naklejkach, bo naprawdę są warte inwestycji i możemy zobaczyć dlaczego. Już wam zaraz pokażę, tylko jeszcze wiadomo, szybki sponsor i swoją drogą, zobaczcie ukończenia, złoty 0,09. No, czy to dobije poniżej złotówki? Będę zdziwiony, ale może się tak wydać, jak już takie ceny dobijają. Zimy jeszcze takiej nie ma konkretnej, chociaż u was pewnie też śnieg jest. No ale szybkim wstępem sponsorek odcineczka, czyli na SkinsMonkey. Link do strony oczywiście jest w opisie. Przypominam na konkursik na Ice Colded Kałaszka, comment, like, sub i oczywiście z okazji 3 koła subów niepisana zasada, czyli wejście sobie na SkinsMonkey, zrobienie trade'a lub tak dalej. I tutaj z moim kodem przy doładowaniu dostajecie 35% bonusu standardowo, ale teraz, że jest Black Friday, jeszcze trwa na SkinsMonkey, to macie plus 45% i jak widzicie, doładowując 100 dolarów dostaję 40 dolarów za darmo. Do tego strona nie wrzuca ceny naklejek, więc możemy wyjąć naprawdę ładne crafty i do gry, i do sprzedaży na rynku Steam. Plus do tego darmowe 5 dolarów z kodem ELZARD przy wymianie, bardzo spoko opcja. No i tak, i dzisiaj o zielonych naklejkach, bo jak zawsze już wam mówiłem, zielone naklejki potencjalnie bardzo dobre naklejki do inwestycji, dlatego iż przecież naklejki bardzo pożądane przez swój kolor i naklejki, które są ładne i ludzie je bardzo szanują. I na dzisiejszym przykładzie chciałbym wam przedstawić. Mamy spadki, no nie, na rynku Steam, naprawdę wszystko dosyć ładnie spada. Nie mówię też, że tutaj, przepraszam, że mi piszą Discorda, ale dobra. Nie mówię, że wszystkie naklejki idą idealnie, no ale przykładowo Imperial to teraz troszeczkę spadło, lecz zobaczcie, gdy były spadki, w sumie dalej są, Imperial pikuje do złoty 34, no i teraz trochę spadło, lecz spadło takich cen, do których praktycznie było wcześniej, więc te ceny cały czas takie same, z jakimiś lekkimi wzrostami lub nawet troszeczkę wyższe. Zielona naklejka. Kolejna zielona naklejka, entropiq, Stockholm. Cena również tutaj idzie w sumie do góry i się trzyma w jakiejś określonej cenie i niezbyt spada, gdzie mamy dosyć duże spadki na większości rzeczy. Kolejna naklejka, Vini, też zielony, autograf, naklejka, która się po prostu dosyć dobrze trzyma. Wiadomo, tutaj może z jakimś lekkim spadkiem, ale jak patrzymy sobie na spadeczki, które były na innych naklejkach, nie ma takiej tragedii, nie są to złe spadki. Zielone naklejki, strasznie bezpieczna inwestycja na long terma, jeżeli kupicie w dobrej cenie. No bo jeżeli nawet mamy spadki, to są to naklejki pożądane, naklejki dobre, więc według mnie inwestowanie w zielone naklejki jest naprawdę dosyć mądrym pomysłem i warte. Bo wiadomo, mówię, że nie spadają, oczywiście są spadki, lecz naklejki, które są dosyć bezpieczne, ja serdecznie polecam. No i co? To było tyle w tym filmie, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć!